Cześć wszystkim. Dzisiaj tu zwyczajnie mamy. W ogóle się nie przedstawiłem. Cześć, jestem Daniel i dzisiaj wam pokażę fajną sztuczkę z trzema kartami. Patrzcie. Dwa asy. Bierzemy tak. I tą kartę. Czekajcie. Widzicie dalej, to ta sama karta. No. I mówicie na przykład, no wiecie, co jest dalej pierwsza. No to mówicie na przykład, co jest pierwsze widowi. On mówi na przykład czerwona, a jest normalnie czarna. Dajemy tutaj. Co jest teraz pod spodem? Powie, no czarna. No jest czarna. I on wydaje się, że <clears throat> powie teraz czerwona, a tu jest czarna. Na pewno będzie mu się wydawać, że mamy trzy karty inne. To na przykład trzeba zrobić tak, żeby było to realnie i było tak zrobić trzeba. I normalnie macie tu czerwoną, tu czarną, tu też czarną. Teraz szybkie wyjaśnienie. Patrzcie, mamy tu trzy karty, as żołądź, as wino, as dzwonek i bierzecie te dwie karty tak, tą kartę też i od razu bierzecie dwie karty, patrzcie, mówicie mu, no co jest pierwsze, on powie na pewno, no czerwona, a wy pokazujecie czarną, a normalnie macie dwie karty. No i na przykład, o, mówi, a my normalnie trzymamy dwie karty, sami nawet widzicie, no tu jest normalnie czerwona, a tu jest czarna, on mówi czerwona, tu jest czarna, dajemy tą pierwszą, tą czerwoną tutaj, co jest na dole, on powie czarna, no to dobrze i dajemy ją tutaj, a teraz co tutaj jest, on mówi czerwona, nie, bo czarna, będzie myślał, że trzy dokładnie są te same karty, a my ją pokazujemy, robimy tylko tak, patrzcie, tak i normalnie wszystko jest. Siema, znaczy, dziękuję za oglądanie, dajcie subskrypcję lub coś innego, dziękuję za oglądanie, na razie.